Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić, jak najbardziej chyba takim y, młotkowym sposobem y, jest, żeby pozbierać sobie y, pyłku trochę świeżego. Y, tu nie chodzi o to, żeby nazbierać go y, ilości takie na sprzedaż. Y, chodzi o to, że jak jesteśmy przy pszczołach, y, to możemy sobie y, y, po, tak na szybko to zrobić i, i wtedy sobie tam podziałać, porobić. Zawsze tego pyłku nam trochę się naskubie i mamy na rano do jedzenia dla rodziny, dla znajomych. Jak ktoś bardzo tam chce troszeczkę pyłku świeżego, to ma. No i tak, no i jak mamy taki wylotek, że jest na płasko, na płasko jest, to wtedy kupujemy, ja kupiłem w Bartniku, one były takie długie, takie długie były, takie, no i to jakieś grosze kosztowało, ja to uciąłem nawet na pół yy, i, i, no i one jak przechodzą, no to te obnóża tam wpadną. No i ja zapycham ten wylotek tu gąbką i tu gąbką, wybieram takie ule, co mam wyż, więcej tego miejsca, że tych dziurek tu będzie więcej na przechodzenie. Yy, I wtedy to na pineski przypinam, a tutaj sobie wkręcam dwa wkręciki i wieszam sobie na te wkręciki tu jakoś wiaderko. Tylko tak się staram, o nawet czasami tak tu zawieszę, tu przywiercę. No i wtedy mi to leci, naleci mi tego. Tak staram się tu, o, tak miałem zrobione w zeszłym roku, że to tak wisiało, byle jak. No i wtedy to wszystko, co tutaj im spadało, no to z tymi śmietkami, z tym wszystkim. Ja nawet miałem przykręconą po prostu tą nóżkę, bo ja z wkrętarką jeżdżę sobie czasami i, i jak mamy taką wkrętarkę na bateryjkę zabawkową, to możemy sobie przykręcić i wtedy te wszystkie śmietki, to obnóża nam spadnie, mamy wtedy od razu na gotowca. Tylko to, to, to jest metoda taka, że tylko dla siebie i, i jak zrobić to najprościej. Po prostu trzeba mieć tylko te nasze takie wstawki, to oryginalnie jest do tych, co się tak wsunie i tu, to, czy tak, nie, nie pamiętam jak to jest tam, to można kupić sobie takie urządzonko, które też się powiesza, ma też szufladeczkę. No i chodzi o to, że trzeba uważać, no jak mamy tak zawieszone, oczywiście czyste wiaderko, czyste, to, to wtedy musimy uważać na deszcz, musimy uważać, na przykład pies mi lubi to wyjeść, tutaj biega taki piesek biały, lubi mi wyjeść pyłek, no dlatego trzeba być uważny, to jest metoda karkołomna i to jest metoda mm, no bardzo tępa, ale jeśli chcemy nazbierać troszeczkę tego pyłku dla siebie, to, no to ona działa i możemy to zrobić. No i to było chyba wszystko w temacie. Aha, najlepiej pyłek pozbierać sobie w chłodne dni rano, albo w ogóle rano przed dwunastą, czyli no jak jesteśmy po prostu rano, no. Yy, Wieczorem też sobie czasami zawieszałem, bo jak już miałem ten ul, tu gąbki, no to tylko w te same dziurki włożyłem i, i, i łyżeczka dwie, trzy naleciało, no to, to, to tyle dla nas do domu na, na trojga to starczy. No i to chyba by było wszystko w temacie. W dni chłodne tego pyłku noszą dużo więcej. No i co tu więcej dodać? Więcej nie ma co.